Honda C B R sześćset pięćdziesiąt R. Kurczę, ile razy na niego nie spojrzę, ile razy go nie zobaczę, to jest ładnym motocyklem, nie? On w ogóle, dopóki go nie odpalimy, nie zaczniemy nim jechać, to on wygląda na Fireblade'a, tego poprzedniej generacji, ale naprawdę dobrze wygląda. I teraz przyszedł czas, żeby nim pojeździć. Technicznie to jest dokładnie to samo, co nasza Honda C B sześćset pięćdziesiąt R Neo Sport Cafe, strasznie długie nazwy. Natomiast różni się przede wszystkim wizualnie i cenowo, więc jak tym motocyklem się jeździ? Zadziwiająco przyjemnie, dopóki nie odpada Wam dźwignia zmiany biegów. Jest naprawdę dobrze. <laughs> Natomiast to jest kwestia dwóch śrubek, tak naprawdę wszystko może się poluzować. W Ducati nikt nie narzeka. Teraz tak. Mamy teoretycznie dziewięćdziesiąt pięć przecinek dwa konia mechanicznego, sześćdziesiąt kilka newtonometrów i na papierze się wydaje, że na przykład Honda, na której jeździłem dokładnie tydzień temu, Honda Rudy, która okej, nie jest jakby... Ta Honda nie jest bezpośrednim następcą Hondy Rudej, ale są już tak dosyć blisko. W ogóle to jest ciekawa historia, bo ta C B R sześćset pięćdziesiąt R to jest taki trochę kuzyn tego, co było wcześniej, ponieważ nie jest on ani następca serii R R, ani nie jest to też następca serii F. To jakby tak Honda poszła, trochę wzięli od jednego, trochę wzięli od drugiego i stworzyli coś pośrodku. I teraz tak, czy sto koni, niecałe sto koni mechanicznych to jest dużo czy mało jak na Hondę C B R? No, generalnie koło takich prawdziwych C B R-ek to teoretycznie nie stało, ale w praktyce tym motocyklem jeździ się przyjemnie, tak bym powiedział. Bardzo przyjemnie. Jeżeli oglądaliście któryś z moich materiałów z Ninją sześćset pięćdziesiąt, to jakby tutaj w podobnej cenie dostajemy wszystkiego po prostu więcej. Więcej mocy, lepsze zawieszenie, dużo lepsze hamulce i moim zdaniem przynajmniej równie dobry wygląd. Wygląd zawsze jest kwestią dyskusyjną, ale akurat moim zdaniem Honda zrobiła świetną robotę zarówno w serii C B, jak i właśnie w serii C B R. Jeżeli chcielibyśmy kupić coś bardziej sportowego, to się nie da, bo C B R sześćset R R po prostu w Europie przestało istnieć. Normy emisji spalin wycięły te motocykle. Honda stwierdziła, że nieopłacalne jest dalsze rozwijanie tego silnika. Skoro mieli świetne sześćset pięćdziesiątki, które dobrze spisywały się w nakedach, to czemu by nie włożyć tego i obudować owiewkami sportowymi? Przepis bardzo prosty i jak się okazuje, również skuteczny, ponieważ tak samo jak C B sześćset pięćdziesiąt R, tak samo tym motocyklem po prostu zwyczajnie łatwo się jeździ. Mówiłem o tym, że Hondą Rudej się dobrze jeździ i łatwo, więc ogólnie wszystko zachowuje się tutaj tak neutralnie, zwyczajnie, ale jednocześnie przyjemnie. To jest mocna cecha Hondy. To tutaj, mimo mniejszej mocy, przyjemności jest więcej. Dlaczego?
Ponieważ ten silnik zupełnie inaczej odpowiada na dodanie gazu. Honda tak skonstruowała tą jednostkę napędową, że po prostu mocy i momentu obrotowego od razu na dzień dobry dostajemy więcej, więc jest on przyjemniejszy, on jest taki ochoczy do tego, aby szybciej się zrywać, więc nie brakuje mi tutaj tych kilku koni mechanicznych, jest nieźle. To nie jest motocykl, którym chcielibyśmy latać powyżej dwustu kilometrów na godzinę, bo jest to fizycznie dla niego niemożliwe. Wielka obraza dla C B R, ale do zwykłej, codziennej eksploatacji, nawet do jazdy miejskiej, gdzie wcześniej motocykle sportowe do jazdy miejskiej kompletnie się nie nadawały. Jakbyśmy wzięli na przykład C B R-kę sześćset R R z dwa tysiące trzeciego roku, czyli taką pierwszą generację sześćset R R i kazałbym wam jeździć po Warszawie, to byście po godzinie umarli, a tym motocyklem jak najbardziej bez większego zmęczenia. Teraz tak, ten motocykl poza silnikiem i wyglądem, bo głównie na tym się skupiłem, ma także układ hamulcowy, zawieszenie, wszystko tożsame z naszą Hondą C B. Czyli hamulce są mocne, jak na tą klasę motocykla. Są bardzo fajnie wyczuwalne, mamy czterotłoczkowe zaciski radialne, dużą tarczę, mamy A B S, mamy także kontrolę trakcji. Sam w sobie jest łatwy, a dzięki temu łatwiej, jeszcze łatwiej się jeździ. I myślę, że to jest chyba taka najważniejsza cecha tego motocykla. O, w ogóle spalania są bardzo ciekawe. Producent podaje, że ten motocykl ma palić cztery przecinek dziewięć litra. I generalnie jest to możliwe. Przy naszej jeździe podczas piłowania było to raczej koło sześciu, ale przy spokojnej jeździe, przy osiemdziesięciu kilometrach na godzinę, nie wiem, czy tym motocyklem tyle będzie się jechało, ale miałem okazję pojeździć trochę i tą prędkością. Spalanie oscylowało nawet w okolicach czterech litrów, czyli nawet mniej niż mówi producent. Czy Honda nadaje się do jazdy w dwie osoby? Jak najbardziej, ale raczej nie będą to długie wycieczki, ponieważ kanapa kierującego jest gruba, miękka, przyjemna, pozycja jest pochylona, bo musi być, ale nie jest ultrasportowa. Z tyłu kanapa jest duża, ale już niekoniecznie tak miękka, raczej twarda, więc jak najbardziej do podrywu ten motocykl się nadaje, ale jeżeli chodzi o wersje turystyczne, no to zdecydowanie kupimy lepsze motocykle w podobnej kasie. Możemy go kupić w Polsce w dwóch wersjach kolorystycznych, w czerwonej oraz czarnej. I ceny tego motocykla, jeżeli chodzi o te roczniki, zaczynają się od czterdziestu dwóch tysięcy złotych. Naszą C B R-kę pożyczyliśmy od Hondy Karlik w Poznaniu, ponieważ z chłopakami dobrze się znamy, nie boją się naszych opinii i wiedzą, że jesteśmy w stanie w naszych filmach przekazać dokładnie to, co myślimy o tych motocyklach. Myślę, że na wideo i na zdjęciach będzie to widać, ten motocykl nie należy do gigantów w swojej klasie. Po sześćset pięćdziesiąt nie ma co w tej chwili spodziewać się, że to będą jakieś duże motocykle. Ja mając metr siedemdziesiąt pięć idealnie się do niego wklejam. Myślę, że Ruda, która jest ode mnie niższa, też by była zadowolona z tego motocykla, ale jak przekroczycie metr osiemdziesiąt, to już może być faktycznie dla Was ten motocykl za mały.
I teraz tak, wspólnie z Kubą stwierdziliśmy, że to jest całkiem niegłupi sprzęt dla osób, które chcą kupić swój pierwszy, większy motocykl. E, mamy kontrolę trakcji, sam silnik, chociaż jest bardzo żywiołowy, bardzo przyjemny, to tej mocy nie ma na tyle, aby nas spłoszył, straszył, wystraszył, czy zrobił nam krzywdę. Generalnie olej w głowie zawsze jest potrzebny, ale Honda robi bardzo dużo, aby nam pomóc w tych naszych pierwszych kilometrach na prawdziwym motocyklu. Więc nie mówię, że, że kupujcie od razu, ale mówię, zobaczcie, sprawdźcie, przejedźcie się, bo być może to jest to, jeżeli szukacie czegoś o sportowych aspiracjach i wyglądach, to to może być właśnie ten motocykl. Dajcie nam znać w komentarzach, jak Wam się ten motocykl podoba, jak do Was przemawia ten wygląd, bo dla mnie jest naprawdę grubo, jeżeli chodzi o wygląd. Honda robi dobrą robotę i widzimy się już wkrótce w kolejnych filmach.